Headed north into the desolate lands of southern Arizona.
Witam, z tej strony Maxim1980. Dzisiaj z cyklu 15-minutówek pokażę Wam grę Call of Juarez, Bound of Blood
Our goal was a gunrunner who promised to sell Juarez the rifle. Bandit leader brought his harlot but kept her close.
czy On of Blood.
Ray's eyes never left her.
Jest to gra typowo polska.
I spoke often with Steve.
Jak widzicie, pokazuję Wam na zasadzie demka ten tytuł. Ja gdzieś tam jakieś stare demko jeszcze odkurzyłem, żeby pokazać Wam, jak wygląda właśnie ta nasza polska produkcja. Zostawię Wam cutscenkę na moment. Jest to western, ale przedstawiony w widoku FPP, czyli First Person Perspective, czyli mamy shooter typowy, westernowy.
Things are getting complicated, gentlemen.
Będziemy wybierać na początku tutaj ziomka.
Your gun runner didn't show up? Yes, he's here.
Jest to mniej więcej środek gry, ja tą grę przelazłem swojego czasu na PC-cie, dlatego już ją mam za sobą, nie chcę jej kupować na PlayStation 3.
Jail. The Pinkertons were on his trail, and they finally caught up with him. Pinkertons? Well, your friend must be somebody real special.
Dlatego pokazuję Wam na zasadzie demka.
Did they seize the weapons?
Tutaj mamy dwóch braci. Ja na początku mamy do wyboru tutaj w demku tylko Reya. W przypadku, gdy gramy w normalną grę, mamy też Tomasa oczywiście. Jest to dość fajna polska gra tak naprawdę. Jak widzicie, graficznie jest dość fajnie, choć ten antyaliasing różnie bywa, ale graficznie jest dość fajnie.
Okay. Get in, grab the guy, and get out.
To wszystko hula na Chrome Engine.
I don't know, Ray. They may be ready for us. <laughs> They'll never be ready for us, brother.
Mamy tutaj kilka nowości. Biegnijmy. Jak widzicie, nie jest to źle zrobione. Modele postaci. Jakieś cienie, tekstury, też nie jest to wszystko źle. Jest to dosyć fajnie zrobione, bez rewelacji, ale fajnie. Dobra, lecimy tutaj.
Let's get the hell out of here!
Jakieś kury gdzieś tam się kopci tutaj <laughs> z niektórych miejsc.
You just gonna stand there?
Dobra, niech nam bracik pomoże wejść na górę.
You want some help?
Pomocna dłoń.
We're getting close.
Klimat jest naprawdę fajnie westernowy. Znajdziemy tutaj mniej więcej akcje typowo z westernu, czyli jakieś strzelaniny.
Be careful now.
Teraz pokażę wam właśnie jedną z nowości, Concentration Mode. Naciskamy kółko i markujemy kilka celi. Gdzieś tutaj ktoś jeszcze był na dole? Nie kojarzę, chyba to wszyscy. Ok. I widzicie, wykonujemy takie w cudzysłowie mega szybkie combo.
I think all that practice is starting to pay off.
To jest jedna z nowości. No i tutaj wracając do tematu, mamy tutaj akcje typowo westernowe, czyli wszelkie jakieś odbijanie tutaj gościa z więzienia, strzelaniny, mamy tutaj podróż kanu, mamy tutaj spotkanie z Indianami, mamy też przeróżne strzelby, pojedynki 1 na 1 rewolwerowców, mamy tutaj jakieś jazdy dorożką, czy też wozem, mamy jazdy konno, czy rzucanie nożem.
Shit, it's closed.
Dobra, zamknięte. Musimy się tutaj jakoś dostać.
These bars are rusty as hell. Strong horse will pull them free.
Włącza nam się tutaj takie krótkie demko. I nasz koń robi hadum. I wejście staje przed nami otworem. Gra, powiem szczerze, jest dość ciekawa. Nie jest to jakaś rewelacja naprawdę stopowa, ale naprawdę miło się grało.
Get inside. On my signal.
Miło się przechodziło mi ten tytuł. Dobra, tutaj mamy też następną z nowości, taką tagową. Mamy zwolniony czas i ściągamy tutaj te cele. Dobra, w zwolnionym tempie. Przeładujmy te nasze rewolwery. Pozbierajmy też amunicję.
Son of a bitch, he ain't here. Let's go.
Dobra. Zasuwamy dalej. Czasem, jak widzicie, potrafi troszkę chrupnąć. Mamy jakiegoś shotguna, możemy sobie zastąpić tutaj, ale ja nie chcę. Mamy tutaj Classic Rifle. A weźmy sobie. Zaraz będziemy mieli jednostrzałowca. Ok. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Zerknijmy do góry. Tu też zamknięte. Ok. No to wracamy z powrotem. No co on tutaj czeka? Tu mamy drzwi. Wyłammy. Jak widzicie, mamy tutaj kilka broni. Ja z powrotem zmienię tutaj może na rewolwery, z racji tego, że będziemy mieli troszkę bliższego strzelania. Oczywiście wygląda to na tej zasadzie, że jeżeli mamy mało życia, wystarczy gdzieś przeczekać. Dysponując rewolwerami, nie dysponujemy zbliżeniem. Dobra. Tu jeszcze nam się ktoś czai. Zaraz pokażę wam inny rodzaj broni, ale jeszcze czasu mamy, także za moment. Lecimy dalej.
What's wrong with you people?
Znowu chrupnęło, delikatnie.
There's only two of these assholes. I pay 200 a head, 400 bucks for these sons of bitches dead.
Widzicie, przy przeszkodzie on się od razu tutaj jakoś chowie, sam się ustawia.
Die, dog.
Co też jest do przyzwyczajenia. Na początku jest to dość dziwny zabieg, że podchodzimy i przykładowo widzicie, on się chowa na dół. Jakiś wóz. Zaraz my tutaj dobierzemy się do tego wozu. Lećmy do góry. Ja sobie zmienię może na teraz, w tej chwili na tą inną broń. Tutaj mamy takie delikatne zbliżenie. No prawie wcale, no ale zawsze coś. Jak widzicie, dalszy plan jest zamazany. Ja tutaj dość kiepsko widzę, mi idzie z tym celowaniem, ale muszę się przyzwyczaić. Dobra, teraz się trzeba zebrać w sobie. Akurat musi przeładować w tym momencie, gdy go mam na headshocie. Ale nasz bracik ostro tam kosi. Dobra. Tutaj zamknięte. Cały czas strzelają do nas. Wróćmy się tutaj, zaraz będziemy mogli wyjść na zewnątrz. Poradzimy sobie lepiej w ten sposób. Dobra, i użyjmy naszego Gatling Guna. Tutaj też mamy taki lekki aiming. Ok. Wyjdźmy, możemy już wyjść z Gatling Gunem na zewnątrz. Ja go wyrzuciłem, bo się za topornie idzie. Będę się przedzierał z normalną strzelbą.
Check the saloon. He's got to be here. Violence! This ain't good. Hold them up! Here they are. Ain't true. Want some guns?
Widzicie, mamy tutaj jakiś pseudosklepik, gdzie możemy sobie pokupować różne rzeczy, czy lepsze rodzaje tutaj rewolwerów. A niech będzie. I idźmy na zadymę. To by chyba był zły pomysł. Zmieńmy na strzelbę. Tutaj te bronie są rozgraniczane jakby gwiazdkami, która jest lepsza, która jest gorsza. Ktoś tu jeszcze do mnie wali. Żeby nas nie stratowali ziomkowie z tego wozu.
Ja dość się muszę tutaj przyuczyć celowania, bo tak naprawdę mówiłem, nie grałem na PlayStation wcześniej w ten tytuł. Przechodziłem to na PC-cie. A na PC-cie wiadomo inaczej, myszka plus klawa. Dobra, padł. Mam mało amunicji. O fuck. Ktoś tu się jeszcze wychyla. Spadamy, bo dynamit poszedł w ruch. O, jak fajnie sobie siedzi. Jakiś bug. Martwy na parapecie. No i już mamy amunicję. I pomóżmy naszemu bratu. Ja tutaj się porozglądam, czy jeszcze jakaś amunicja leży, ale chyba nie. Dobra, spadamy na dół. I przedzieramy się do przodu. Okej.
Hell, they didn't even clear the damn holsters.
Two's hardly a challenge.
Thanks for saving my
Lecimy dalej. Co mnie dziwi, że tutaj tak naprawdę <clears throat> dziwnie się przyzwyczaić tutaj. Widzicie, patrzcie jaka akcja. Gościu strzela do mnie z 2,5 metrów. Zbytniej szkody mi nie robi. O, jakaś lepsza strzelba. Ale być może dlatego, że jest to demko.
Thanks.
Zaraz będzie pojedynek. Zobaczycie. Tylko pościągam tutaj tą resztę.
Another one. One more.
Pojedynek też jest dość fajną nowością. Jeszcze coś do mnie z tyłu wali.
See you in hell.
No chyba ten nasz bracik pościągał resztę. Tu jeszcze ktoś.
Nice shooting.
Thanks.
Okej, no i czekamy na motherfuckera. Jeszcze ktoś. Chyba całą wioskę wybijamy. Mam nadzieję, że już wszyscy. Jeszcze ktoś się czai. Tutaj mamy przy tych beczkach z prochem. O, jak się ładnie wali. Widzicie, trochę się dzieje. <clears throat>
You see that?
You're enjoying this a little too much, Ray.
No i chyba się tutaj zawaliło kawałek
Oh, what's wrong with a man liking what he does for a living?
terenu. Okej. Małe demko.
Asshole! You hear me?
Chyba nas ktoś wyzywa <clears throat> na pojedynek rewolwerowców. Także fajnie, że zdążę w tym gameplayu wam pokazać też coś takiego. Dość fajnie jest to rozwiązane, ten pojedynek. Jak widzicie, mamy naszego wroga i mamy nas, a ściśle mówiąc nasz rewolwer i naszą rękę. Lewą gałką chodzimy, prawą gałką sterujemy ręką. Polega to na tym mniej więcej, że nie możemy mieć za blisko tej gałki, tej ręki naszego pistoletu. Dopiero jak przeciwnik wyciąga broń, możemy po nią sięgnąć. Także mamy tutaj takie małą psychologiczną walkę. My pierwsi nie możemy wyciągnąć broni. Teraz. I udało się. Przyciągnęliśmy gałkę po prostu do samego końca i wydaliśmy tutaj, wykonaliśmy strzał. Jak widzicie, włącza się następne demko.
First impressions are always the most important.
Tak mniej więcej pokrótce wygląda gameplay Call of Juarez Bound in Blood. Także mam nadzieję, że widzieliście tutaj chociaż kawałeczek tego, jak to tutaj wygląda. Mamy jakieś podsumowanie naszego chapteru, ile headshotów żeśmy udali. Widzę tutaj, że dość cienko mi poszło, tylko 6 headshotów. No ale tak jak mówię, gram pierwszy raz tutaj w te demko na PlayStation. Grę całą przełaziłem. Jak jesteście fanami FPS-ów i jeszcze do tego lubicie shootery, to polecam sobie zagrać. Nie jest to może jakaś gra topowa, ale choćby z racji tutaj takiego małego patriotyzmu, żeby zobaczyć, jak tutaj nasza ekipa Techland się sprawowała tutaj przy tym tytule. To radzę sobie to zerknąć. Jak możecie, to oceniajcie, komentujcie. Mam nadzieję, że widzimy się przy następnych filmikach. Trzymajcie się, na razie, hej. Do następnego filmiku.
Oh, mama, I'm so sorry.